Siemanko, witamy w kolejnym odcinku.
Siemaneczko, w dzisiejszym odcinku za pomocą petard powysadzamy sobie różne przedmioty od widzów. Oczywiście za wszystkie przedmioty, za podesłanie wszystkich przedmiotów dziękujemy.
No też za pomocą petard od widzów, nie?
No w sumie tak, tutaj mamy jakieś takie wynalazki, zobaczcie, granat odłamkowy od naszego widza, czy jakiś TNT.
TNT jakiś. Od razu mówimy, żebyście nie powtarzali tych czynności w filmie, nie?
Dokładnie.
No bo wiecie, odłamki mogą was porządnie uszkodzić, albo kogoś, albo coś.
Ogólnie jeszcze mamy na przykład gaz, taki do wysadzania resztkę gazu, jakieś pełne zapalniczki, ale to nie na dzisiejszy dzień, ponieważ jedziemy w miejsce, na taką miejscówkę do lasu i boimy tam się po prostu odpalać takich, wiecie, rzeczy.
No, po pierwsze odpalimy to, jak będzie się robić szaro, czyli będzie lepszy efekt, a po drugie, no możemy spowodować teraz jakiś pożar, nie?
No dokładnie, także tamte przedmioty zostawimy sobie na chyba jesień, czy tam na jakieś luźne strzelanie po prostu po ciemku, a dzisiaj odpalimy sobie to wszystko, co tutaj widzicie.
Mamy tutaj jakieś dwa telefoniki, trochę zapalniczek, tutaj jakieś właśnie eksperymenty, parę petardek,
Tutaj jakieś małe petardki mamy też od widzów.
tutaj parę zapalniczek, tutaj mamy słuchawki jakieś w środku z petardą.
Jakieś karty z petardą w środku. No widzicie wszystko, co tutaj jest. No a my nie przedłużamy, no i zapraszamy was do oglądania.
No.
No i zaczynamy. I na początku leci JC06 czy JC05 tam kontra zapalniczki. I dawaj w drugą, nie? Żebym ostatni zdążył. Dobra, walimy następny. Ładnie wybuchło. Nie będziemy wam teraz tego pokazywać tak z bliska, bo to będzie strata czasu, tylko potem pozbieramy wszystkie odłamki. Pokażemy wam, jak to wszystko wygląda. No i nie w moją stronę odłamkami, tylko pamiętaj, nie? To była chyba myszka od komputera. Dalej, weź tą zapalniczkę taką. Tak, z taką małą petardką chyba. Eksplozywem. Eksplozywem trójką. A i też głośne, stary. Dobra. Dawaj teraz telefon. Lecimy dalej. I teraz dum bum 120 dB kontra telefon. To pierdzielło wam powiem, bo stałem. To nie był 2G+. Nie, 2G+, sorry, bo flash. Przepraszam, tak. Zapalniczka kontra trójkącik. Trzymaj. Dobra, go, dawaj tą zapalniczkę.
Tam poszedł jakiś odłamek chyba, ale chyba nic się nie stało. Teraz mamy takie karty od widza. To co było w takim kółku, takim walcu jakby ulepione. Wow. Wytrzymało w sumie. Teraz trzymaj to. To jest zapalniczka kontra kolejny trójkącik. O, tu się ląd palił obok, nie wiem, czy to widzieliście, czy nie. Czekaj, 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 nie chodź w ten. Trzymaj. JC06 kontra kolejny telefon. I nie gipsem w moją stronę, mordeczko, pamiętaj.
No tylko to wywalę. No to może walnę.
Tutaj sprzątamy na bieżąco, bo wiecie, żeby nie robić w lesie syfu. Potem wam to wszystko pokażemy, jak to wygląda. O, telefon widzę poległ. Tutaj mamy kolejnego. Dawaj to. Nie, no to na luźno odpalimy. Tutaj jeszcze mam zapalniczkę kontra nitro.
No dobra, dawaj.
Od Piromaxa.
Zobaczymy.
Dalej. Mamy jakieś takie jajko, w tym są słuchawki.
Słuchawki.
Gdzieś tam wyrąbało chyba w bok. Nie wiem, ale się chyba rozwaliło wszystko, bo nie widzę tutaj szczątek żadnych. Dalej, co my tu mamy? Mamy takie bardziej już odłamkowe rzeczy. Mamy teraz kilka takich związanych petard. I to sobie się postaram wrzucić tam do tej oto rury, bo odpalamy w lesie i wolałbym, żeby coś po prostu zatrzymało taki rozrzut tego, żeby się nic nie zapaliło, także postaram się tym tam ciepnąć, zobaczymy. Jestem ciekaw, czy ja w ogóle trafię tym tam. Mam nadzieję. O kurde! A to mi się szybko w ręce zaczęło jarać w ogóle. Trafiłem prawdopodobnie. Bo się odwróciłem i żebym nie dostał żadnym odłamkiem. Kurde, jakieś gałęzie tu. Zobaczcie. A się tutaj kopci. Ale chyba wszystkie wyrąbały, bo słyszałem 4 strzały. Zobaczcie, jaki dym wylatuje z tej rury.
Patrzcie to. Jest naprawdę chyba wysoka wilgotność powietrza dzisiaj. Nie ma wiatru. I naprawdę to... Zobaczcie, jak to wygląda tym rowkiem tak idzie cały czas.
Lecimy teraz z takimi luźnymi petardami. Mamy, nie wiem jaka to jest nawet.
Coś obklejone w taśmie, nie? Nie chcieliśmy tego rozrywać. Zobaczymy. Może ocenimy po huku, co to mogło być. Chyba nie, wydawało mi się, że to był jakiś trójkącik, ale...
Nie, nie trójkącik. Dawaj teraz JC05.
Tutaj może bliżej to, albo poczekaj, jakoś się ustawię ten statyw. W miarę możliwości dobrze, żeby nie było widać tego światła. Bo też psuje efekt całkowicie.
Teraz lecimy chyba z JC05 zawiniętym.
To chyba z JC05 zawiniętym, no. Dobry ląd, także wszystko wskazuje na to, że jest to 0,5. Dobra, i teraz mamy taki granacik. Odłamkowy jest napisane, więc ja się tego boję. Więc się trochę odsunę ze statywem i ze wszystkim. Odsuń się, odsuń się, bo ci tego będę rzucał.
Mów kiedy już? Dobra, dawaj.
Już, no. Kurde, bym nie dostał tego. Tym. Czekajcie chwilę. Dobra, odpalamy. Nie wiem, schowałem się za drzewem i nie dostałem chyba z żadnym odłamkiem.
Może będzie widać na kamerze.
Może będzie widać. I na koniec leci dumbumek 2G+.
2G+.
Powinno walnąć. Dum bum to jest jednak moc. No. Walnęło solidnie. Stałem 5 metrów dalej i poczułem taką falę uderzeniową. Teraz zobaczcie, jak wyglądają rozwalone przedmioty.
No karty w sumie jakoś bardzo nie ucierpiały, tylko ta wewnętrzna warstwa, bo no jest to bardzo twarde. Telefonik. Tutaj to etui prawie nie zniszczyło.
Telefon jest rozwalony dosyć.
No telefon dosyć pokiereszowało, czy jak to się tam mówi.
Weź tak w miarę nie zbliżaj tego, bo
No jest dosyć, no jeszcze bardziej zbity, aż się kruszy ekran, nie?
tutaj zapalniczka, palniczek, taki tak se rozwalony, moim zdaniem.
Nie ucierpiał za bardzo. Ta zapalniczka też.
Tutaj tam chyba od góry wyleciało. Weź to w kadr pokaż.
No, trochę.
Trochę odleciała.
Myszka myślę, że jest rozwalona.
Myszka w sumie
W kadr, mordeczko.
najbardziej ją rozwaliło chyba.
Co to jeszcze jest? Ten telefon drugi był bardzo rozwalony. Zobaczcie. Chyba JC06 tak go pokiereszowało.
C05 chyba. Znaczy no w sumie tylko nie jakoś bardzo, ale na pewno go rozwaliło.
No ale fakt, że coś tam ten, nie?
No.
Coś tam zrobiło. Te palniczki w sumie też nie.
Zapalniczki tutaj tylko trochę.
W całości, nawet tej opaski zaciskowej nie przerwało.
No.
Bo też nie chcieliśmy używać do tego mega silnych petard.
Tylko te, które nam po prostu wysłaliście, nie?
A też fajnie, myślę, że się oglądało, jak to było dosyć zróżnicowane, że jedne petardki były słabsze, drugie troszeczkę głośniejsze. Ale zapomnieliśmy jeszcze o tych małych pipidówkach, przepraszamy, i odpalimy sobie je na sam koniec odcinka. Znaleźliśmy jeszcze taką rozwaloną zapalniczkę, no i chyba wszystkie przedmioty udało nam się znaleźć. Były one dosyć rozwalone i na sam koniec odcinka odpalamy sobie takie słoneczko. Także jeżeli odcinek Wam się spodobał, to już od razu mówimy, zostawcie łapkę w górę, zasubskrybujcie kanał, wpadnijcie na grupę na Facebooku, no i czyń powinność.
Zostawcie łapkę w górę.
I no, koniec odcinka, takie słoneczko. I uciekaj z kadru. Dawaj. Petarda wybucha mi właśnie obok ucha. I prawie nic nie słyszę na to ucho, także <laughs> rozrzut to miało ładny. Niby cicha petarda, ale jak wybuchnie blisko człowieka, to jest w stanie człowieka ogłuszyć. No i żegnamy się z Państwem.
Siemanko.
Trzymajcie się i dzięki za te wszystkie podesłane rzeczy.
Elo.